Coraz częściej mówi się, że świat przechodzi na taki ustrój, który można nazwać korposocjalizmem, że już demokracja w zasadzie przechodzi do lamusa, a właśnie będziemy teraz mieli ten korposocjalizm. Czym może być taki korposocjalizm i czy rzeczywiście już się do niego zbliżamy?
Po pierwsze, to co w tej chwili się dzieje, ta pandemia tak zwana, to jest właściwie projekt stricte polityczny, a nie projekt zdrowotny. To jest raz. Dwa, rzeczywiście on prowadzi nie do korposocjalizmu, tylko jest to nazwane jako kapitalizm inkluzywny. I ten kapitalizm inkluzywny, o czym mówimy, to będzie się charakteryzował przede wszystkim, że to będzie kapitalizm korporacyjno-państwowy, czyli małe czy średnie przedsiębiorstwa unikają zanikowi, zanika również dla mnie biznes krajowy. Wszelką działalność gospodarczą przejmą korporacje. I to widać gołym okiem, nawet po tym, jak wokół Łodzi na pewno zobaczycie, a wokół Wrocławia to już w ogóle miliony kwadratowe metrów magazynów budują. Po co te hale komu, zastanówmy się, po co komu miliony metrów kwadratowych hal? No właśnie po to, że przechodzimy do etapu czy epoki cyfrowej zarządzania światem. Ta epoka cyfrowa zarządzania światem będzie epoką charakteryzowała się tym, że wszystko będzie w internecie lub na smartfonach. Te magazyny zostaną zapełnione towarem przez korporacje, dlatego też jest zamknięty świat, bo się przygotowują do przejścia do tego epoki cyfrowej. 2-3 lata to nastąpi każda wojna, będzie to trwało 2, 3, 4 lata i te magazyny zostaną zapełnione towarem, po czym wszyscy otworzą sklepy internetowe, to znaczy wszyscy, korporacje otworzą sklepy internetowe, gdzie będą te wszystkie towary sprzedawane. Jeśli tak pomyślimy, to zrozumiemy również, dlaczego jest zamknięty świat. Tak zwany lockdown pod pseudonimem pandemii. Przecież Chiny zanotowały 0,7% wzrostu demograficznego, więc gdzie jest ta pandemia, gdzie są te miliony ofiar? Oczywiście tego nie ma, ale to jest potrzebne po to, żeby w tej chwili takich jak ja przedsiębiorców zamknąć w domach, żeby nie mogli wyjechać na świat, do Chin, do Tajwanu, do Tajlandii i podpisać umowy, zobaczyć, co się nowego dzieje, tylko mamy być zamknięci. W tym momencie korporacje podpisują wszelkie umowy i szykują dostawy do tych magazynów, które właśnie budują wokół nas miliony metrów, po czym otwierają galerie handlowe w internetach i wszystko będzie przez internet kupywali, wszystko będzie się odbywało cyfrowo, łącznie z pieniędzmi oczywiście, bo wszystko będzie, po to też będą karty, nie będzie gotówki, bo gotówka nie będzie potrzebna do niczego, dlatego że będziemy płacili kartami płatniczymi.
w internetach. To jest dosyć proste wszystko. W tym momencie rozumiemy też wiele rzeczy, które się dzieją, między innymi ten zrównoważony ład. Proszę zwrócić uwagę, że zrównoważony ład proponuje podatki dużo większe na przedsiębiorców małych, średnich, którzy są rozliczani na 19% czy 18% podatku liniowym, a korporacje jakoś nie są ruszane. I nikt nie mówi, żeby korporacje płaciły na przykład obrotowy podatek, podatek od obrotu, czyli 1% obrotu, żeby nie uciekały z pieniędzmi gdzieś za granicę. Nie, to jest nieruszane, ale obciążenie całe spadają na przedsiębiorców bardzo często krajowych, przedsiębiorców o poglądach narodowych czy innych, ale tych przedsiębiorców małych. Dużych się nie rusza. My mamy ponieść konsekwencje tego wszystkiego, co w tej chwili się dzieje. Czyli dochodzi do zniszczenia małej i średniej przedsiębiorczości przez tak zwany zrównoważony ład na rzecz kapitalizmu inkluzywnego. Tego kapitalizmu niestety, który będzie się również objawiał innymi rzeczami. Oczywiście będzie to problem moralności, problem wiary, problem samotności, wreszcie problem tej zmiany medycyny, z medycyny tej objawowej, w której byliśmy, na medycynę proceduralną. To jest całością wszystkiego. Oczywiście też ofiarą będzie pierwszy Kościół. Już w tej chwili mamy około 30% mniej ludzi w kościołach, a jeszcze jeden zamknął lockdown, zrobił na Boże Narodzenie, zrobił jeszcze lockdown na Wielkanoc i dziękuję, mamy już 50% mniej w kościołach. Przy czym trzeba sobie jasno powiedzieć, duża część tych, co chodzą do kościoła, ludzi starszych, wymrze. Trzeba sobie jasno powiedzieć, mamy i nie to, że jakiś koronawirus jest, bo to jest bzdura oczywista. Nie ma tego, natomiast umrą dlatego, że mamy około 30% niezdiagnozowanych chorób, co będzie wynikiem na pewno większej śmiertelności. I na to zwracam uwagę, że wszystko, co będzie się działo w najbliższej przyszłości, czyli w granicach 3 lat, zmieni cały nasz świat. On będzie się objawiał też dużą samotnością, pamiętajmy, że w tym nowym świecie, świecie cyfrowym, przede wszystkim samotność będzie główną cechą tego systemu. Zerwanie więzi tradycji rodzinnych, zerwanie obyczajów, zerwanie naszej moralności, w której żyliśmy, zerwanie wszystkiego, co ja nazywałem systemem analogowym. Ten system analogowy, w którym żyliśmy, on przestaje istnieć, zostaje system cyfrowy. To jest system, gdzie już w tej chwili widzimy, wszyscy są online, raczej przyzwyczaja się do działań przez internet, przez komórki, a nie przez system spotykania się wzajemnego, wzajemnego życzliwości, bliskości. To wszystko odchodzi do lamusa, idziemy do nowego świata i to, co się w tej chwili dzieje, to nic innego jak trzecia wojna światowa. Trzecia wojna, pamiętajmy, że wojny, wszystkie wojny światowe charakteryzowały się tym, że zmieniał się hegemon, zmieniał się ten, kto rządzi światem, zmieniały się też zasady. W tej chwili będzie to samo. Hegemonem po tej wojnie trzeciej światowej Zostaną Chiny oczywiście, bo one są głównym beneficjentem tego wszystkiego, co się dzieje. One będą narzucać gospodarczo na cały świat, będą emanować. Amerykanie schodzą do drugiego rzędu, przy czym trzeba sobie jasno powiedzieć, że Amerykanie są również największym dłużnikiem świata. 1/3 długu świata jest w Ameryce. Zresztą ciekawe pytanie mam tu też dla Państwa, na które sobie odpowiedzcie w domach. Dlaczego, bo to jest pytanie, dlaczego wprowadzono to wszystko? No z kilku powodów. Między innymi jeden z powodów jest to, że nadrukowanego pieniądza na świecie mieliśmy 200 bilionów dolarów, a długu mieliśmy 600 bilionów dolarów. Więc w takim razie kto ma te 400 bilionów, kto komu jest winien, skąd się wzięło te 400 bilionów dolarów? Oczywiście to był ten dług, który się wziął już od 73 roku w wyniku parytetu złota, który był na dolarze, został zniesiony ten parytet i wtedy zaczęto zadrukować pieniądz bez pokrycia. To jest, w tej chwili mamy 400 bilionów dolarów zostało wydrukowanych. To jest jeden problem. I drugi problem, na który chciałem zwrócić uwagę, to jest problem tak zwanych długów ukrytych. Długi ukryte na systemach emerytalnych. Dlatego zaraz zrozumiemy też tą pandemię. Na systemach emerytalnych, gdybyście wzięli Państwo europejskie kraje plus Amerykę, Japonię, to jest 4 budżety państw, czyli czteroroczne budżety państw były na systemach emerytalnych zadłużone. To są ogromne pieniądze, niewyobrażalne pieniądze. Na przykład, żebyście Państwo zrozumieli, jeśli Polska ma półtora biliona długu zewnętrznego i wewnętrznego, o tyle na systemach emerytalnych jest 3 razy tyle, czyli około 4 bilionów. To trzeba było też zlikwidować. Stąd jak weźmiecie sobie Państwo śmiertelność, tak zwana śmiertelność, to ta śmiertelność dotyczyła ludzi starszych. Ona nie dotyczyła ludzi do powiedzmy do 60 roku życia. Ona dotyczyła ludzi po 70 roku życia. To jest bardzo ciekawe. I tu była śmiertelność bardzo duża. W Polsce, jak wiemy, 140 tysięcy ludzi umarło więcej niż normalnie. I to nie w wyniku koronawirusa, to jest bzdura oczywista. Oni umarli w wyniku braku dostępu do służby zdrowia i w wyniku bardzo złych procedur narzuconych przez WHO. Proszę zwrócić uwagę, te 140 tysięcy, którzy już umarło, jakież to jest odciążenie dla systemów emerytalnych. A ta śmiertelność będzie większa oczywiście. Ona będzie większa. To ma wiele oczywiście poziomów rozgrywki. Nie czas teraz to wszystko, bo to byłoby wykład bardzo długi byłby na tłumaczenie tych wszystkich zawiłości.
Ale mniej więcej ta trzecia wojna doprowadzi do zmiany całego naszego życia, a już naszych dzieci, wnuków to już na pewno to będą korpoludki, które już nie będą niestety miały wolności, własności. Mit demokracji, który i tak był mitem, to już całkiem się rozlatuje. Mit państw narodowych się, jak widzimy, rozleciał na naszych oczach, bo wszystkie państwa wprowadziły coś irracjonalnego, czyli wszyscy grają w to samo. Od dawna to jest zaplanowane, to nie jest coś, co się wzięło od tak teraz. To już dawno, to już od dziesiątek lat zostało planowane, przygotowane i w tej chwili mamy konsekwencje. Oczywiście nie skończy się to jesienią, nie skończy się to też wiosną, to jeszcze będzie trwało, aż cały świat przejmą korporacje i państwa.